Cześć, Edyta z Portugalii. Tym razem jesteśmy w australijskim lesie eukaliptusowym. Tak naprawdę te drzewa eukaliptusowe, które widzicie za mną, to są endemiczne roślinki, które w XIX wieku przywieziono z Australii. Zobaczcie, jak obdzierają się jakby ze skóry. Ktoś je obdzierał. Te drzewa przywieziono w XIX wieku, ale w XX wieku, w latach 80. zaczęto je na skalę przemysłową rozprzestrzeniać tutaj po całej Portugalii. Obrzeża przygranicznej Hiszpanii również są zamożne teraz w ten gatunek drzewa. W ręku mam liście dorosłego osobnika, długie. Kiedy tu przyjedziecie do Portugalii, będziecie mogli poczuć ten wspaniały aromat eukaliptusowych olejków, bo mają w sobie bardzo ich dużo. Tutaj za mną znalazłam młode osobniki. Zobaczcie, inaczej zupełnie wyglądają liście eukaliptusa, kiedy są tak w pierwszym, drugim do trzeciego roku życia, w tej fazie wzrostu. Są bardziej srebrzyste, bardziej zaokrąglone, ale równie pięknie pachną. Eukaliptusowe olejki może i pięknie pachną, ale tak naprawdę stały się zmorą dla portugalskich lasów, dlatego że przemysłowy rozwój tych przestrzeni, tych zarośnięte przestrzenie eukaliptusem powoduje, że latem, kiedy susza bardzo często tutaj nawiedza te tereny, olejki eukaliptusowe pobudzane są do życia przez wiatr, no i oczywiście pożary hasają sobie po całej Portugalii. Na szczęście Portugalia to nie tylko pożary lasów, nie tylko eukaliptusowe drzewa, ale również środkowa część w okolicach Fatimy obfituje w kamień wapienny, który się często tutaj wydobywa. Ja akurat jestem w miejscu, gdzie deponuje się ten kamień, rozkrusza się i przewozi dalej. Natomiast z góry, z lotu ptaka można zobaczyć w okolicy mnóstwo dziur, z których wydobywa się ten kamień. Na szczęście eukaliptusy jeszcze wszystkiego nie opanowały. Mamy tutaj bardzo popularne drzewo dąbu drobnoszypułkowego. Zobaczcie, liście ma zupełnie inne niż nasze dęby. Gdybyście tutaj dotarli w okolicach jesieni, wczesnej jesieni, zobaczylibyście na tych drzewach, tak jak u nas w Polsce, żołędzie. Dzisiaj, teraz mamy wiosnę, w związku z tym tylko młode pędy, młode listki. Tutaj są dwa rodzaje tego dębu drobnolistnego. Ten, z którego nie pozyskuje się kory, nazywany jest azinheira, natomiast w przyszłości pokażę Wam jeszcze dąb, z którego korek pozyskujemy.
Niektórzy się dziwią, że rozmaryn może rosnąć u nas tylko w doniczkach albo sezonowo w ogródkach. Tutaj zobaczcie, można się w nim pławić w lesie. W Polsce mamy wrzosy jesienią. Tutaj w portugalskim lesie rosną wielkie wrzośce. Dzisiaj skorzystałam z tego, że następuje wycinka lasu i zobaczcie, można teraz pokazać, jak na przykład czy tutaj, czy na Maderze z tych zdrewniałych części wrzośców wyplata się po prostu takie płotki ogradzające ogrody czy domy. Były już rozmaryny, a teraz jeszcze na dodatek niektóre odmiany. Zobaczcie, lawenda. Nie tylko w Prowansji mają lawendę. Do zobaczenia z aromatycznymi zapachami tutaj na miejscu w Portugalii. Zapraszamy!